Witam drogie panny w numeroskopach. Dzisiaj mamy rozkład na wrzesień dwa tysiące dziewiętnasty. Wiem, że u mnie zawsze będziecie na sam koniec, bo zaczynam od wagi, ale z drugiej strony zawsze wasze, wasze rozkłady, ich jakość będzie według mnie najlepsza <laughs> ze wszystkich, właśnie bo jesteście na końcu, a tutaj u mnie to jest e, wieczny rozwój. Ten kanał to jest wieczny rozwój, wieczna poprawa, bo zawsze można coś lepiej zrobić, więc tutaj się na pewno nie, e, nie czujcie aż tak źle, że jesteście na końcu. Dla tych, co są tutaj po raz pierwszy, może wyjaśnię, o co chodzi, ponieważ teraz będę rozkłady w tym miesiącu jeszcze robię um, na przyspieszonym tempie na samym początku i potem będę tłumaczyć. Więc tak, najpierw z talii zero-jedynkowej wypada nam dziesięć kart, które wsadzamy do kalkulatora i przekształcamy z systemu binarnego na dziesiętny. I to jest główna wibracja naszego miesiąca. Następnie z kart e, symbolicznych, z numerologicznymi i z pomocą kart anielskich e, jest już właściwy, właściwy rozkład. Więc co? Usłyszymy się, jak już wszystko będzie na stole.
Dobra, jesteśmy już. Okej, dobra, zapomniałam jeszcze jednej karty wyjąć. O, tarot jeszcze anielski, więc dajcie mi jeszcze sekundę. Może jak tasuję, to Wam powiem, że już dawno, tak długo nie, nie trwało tasowanie kart i wyciąganie. Naprawdę, e, droga przez mękę, czyli e, jeszcze to w powiązaniu z tym, iż e, musiałam czekać dwa razy <laughs> na zrobienie tutaj, na nagrywanie tego wideo, ponieważ pod oknem miałam pana, który um, kartofle rozwozi i oni zawsze tak na megafonie wołają kartofle, kartofle, no i moje dziecko oczywiście ma z tego ubaw niesamowity. Za dużo. Ale niestety, yy, tak jak poprzedni, poprzedni mikrofon nie zbierał nic, to ten, który mam, zbiera wszystko i musiałam po prostu czekać. Dwa razy podjeżdżał, dwa razy pod oknem mi stał. Więc mam wrażenie, że cokolwiek tutaj będziemy, o czymkolwiek będziemy rozprawiać, jest to sprawa naprawdę, na którą bardzo długo czekacie już. Jest, jest coś, na co bardzo długo już czekacie. Powiem tylko, okej, dobra, mamy tutaj dwie karty, tu je damy. Dobra. Okej. Widać je w ogóle? Widać, okej. Dobra. Więc zaczynamy. Zaczynamy. Zaczynamy od pierwszego rozkładu, który jest tutaj. To wyszło dziewięćset osiemdziesiąt sześć, piątka jest z tego. Piątka jest to zmiana, jest to wibracja zmian, przełomów, e, wolności. Więc cokolwiek e, ta zmiana, o której będziemy, którą teraz będziemy próbować jakoś rozgryźć, to jest coś, na co czekacie już od długiego, długiego czasu. Wręcz się wydaje, że to e, Tak jakby było zatrzymane dwa razy, że się zaczyna i pauza. Troszeczkę rusza i pauza. I dokładnie e, takiego coś to może być. Jeśli chodzi tutaj o pierwszy, e, pierwszy rządek, który mówi o opis tej sytuacji, to e, ta zmiana e, będzie spowodowana tym, iż mamy jakąś nową szansę przed sobą. Mamy jakąś now, nowy projekt może, może rozważamy jakiś nowy projekt w pracy, ponieważ tutaj nam wychodzą dwie czwórki, czyli tutaj chodzi o pracę, więc bardzo możliwe, iż chodzi tutaj o nowy projekt w pracy, o którym tak naprawdę dopiero myślimy, albo jest tak dopiero zalążkiem, więc jeszcze tutaj nie ma planowania, nie ma takiej e, fazy rozpędu, ale jest to na pewno coś nowego i coś, co nam tutaj tak naprawdę intuicja mówi od środka, że, że to jest to. Tak nas jakoś, tak wewnętrznie, taki cichutki głosik nas w pewnym kierunku e, zawodowo pcha. E, powiem jeszcze tylko, że e, dla niektórych to nie do końca będzie zawód, dla niektórych może to być, chodzi, tu chodzi o, e, bo wiadomo, nie każdy pracuje zawodowo, tutaj chodzi o takie podstawy, o fundament naszego życia. Może tutaj chodzić o dom rodzinny, w sensie budynek, o, o mieszkanie, ale nie musi. Dla mnie czwórka generalnie to jest, to jest praca. Praca taka trochę żmudna, nudna, ale którą trzeba robić, prawda? <laughs> Więc um, macie, pojawia się w Was e, pomysł. Może to być pomysł, może to być szansa na, na coś nowego. Um, jest możliwe także um, u niektórych, ale to też <laughs> u niektórych może to oznaczać pomysł na przykład na poczęcie dziecka, ciąża, ponieważ tu mamy i szóstkę, i siódemkę, czyli i rodzinę, i naukę, więc może być, może być, jeśli chodzi o niektórych, po prostu sam pomysł, pomysł, czy nawet już takie powstanie zarodka. O, jak mówię, dla niektórych.
I co my w związku z tym um, pomysłem, z, te, z tym, no, z tą, no, z tym nowym, nową szansą, którą otrzymamy. To jest tak naprawdę nowa szansa, nowa okazja, tylko tutaj um, trzeba wziąć pod uwagę, że w tej formie, w jakiej ona tutaj jest, to tutaj jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. To nie jest tak, że to się musi udać. To nie jest tak, że to musi być doprowadzone do samego końca, bo czasami jest tak, że po prostu um, te projekty sami um, w połowie e, porzucamy, jeżeli to jest praca albo coś wydaje się nam za ciężkie. Więc e, to jest na pewno nowy pomysł, nowa szansa, e, coś więcej niż mamy teraz, czyli coś w zupełnie nowym kierunku. Może e, w takim, w którym nie działamy teraz, ale od środka byśmy chcieli. Coś nas po prostu jakoś w tym kierunku gna. Jakie tutaj mamy um, propozycje działania? Um, to na pewno nie mówić o tym. Zachować to w tajemnicy. Tutaj mamy w ogóle trzy karty tajemnicy koło siebie. Więc um, jakąkolwiek zmianę to przyniesie, może się nam ta zmiana na początku nie podobać. Będziemy... Um, w sumie możemy mieć dwie, dwie możliwości tutaj. Ponieważ z jednej strony jest nam tutaj zalecana pra- praca, ciężka praca, <laughs> taka naprawdę praca u podstaw nad e, uspokojeniem swoich emocji. E, praca nad e, nami od środka e, uwolni nas od bardzo e, takich negatywnych wzorców, które czasami do nas przychodzą. No, czasami nam się wydaje, że cały czas tą samą osobę spotykamy, cały czas ta sama e, sytuacja nas spotyka. I tutaj jest właśnie taka e, rada, by od środka zmienić e, nasze emocje, jeżeli się da, pracować nad naszymi emocjami. Z innej strony e, albo e, kobieta odetnie nas od naszej złej karmy, kobieta wprowadzi taką zmianę w nasze życie i odetnie nas od złej karmy, albo nasza karma odetnie nas od kobiety. Więc e, w pracy, to jest raczej w pracy, ewentualnie um, Ale raczej w pracy, bo to jest koło ósemki, więc to będzie osoba związana z, związana z pracą, która y, będzie tutaj wprowadzone jakieś duże zamieszanie i tutaj kluczem do tego jest kobieta. Tutaj już w ogóle, z, w ogóle odejdę, znaczy przejdę do zupełnie końca czytania. Tutaj nam wyszło jako e, karta komentarz Królowa Wody, e, gdzie jest, e, to jest karta osobowa. Pisze, że to jest o wrażliwym sercu, pełen empatii, cierpliwy, kochający. A komentarz jest taki: związek osiąga nowy poziom, zaufaj swojej intuicji, zatroszcz się o siebie i innych. E, jeśli patrzy się na znaki zodiaku, to to może, może być znak wody, czyli rak, ryby i skorpion. Może być tak. E, zależy jak to u Was, e, jak sytuacja wygląda, ale jest e, możliwe odcięcie albo od kobiety. Będziemy takie, takie zmiany, które dla nas są niezbyt... Będziemy je postrzegać negatywnie i one nas odetną od kobiety, lub ta kobieta wprowadzi takie zmiany, że odetnie nas od jakby negatywnych, negatywnych zdarzeń. Będzie się nam wydawało, że, że dzięki po prostu tej kobiecie, wpływu tej kobiety, będą zmiany, które zauważymy jako, że są na plus. Dobra, więc tutaj zależy naprawdę z której, jak do waszego życia można to odnieść. Jaki jest wynik tego wszystkiego? I pomimo, iż jest to rozkład na, jest to rozkład na, na pracę, bo tu mamy czwórki, mamy tu, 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 czyli fundamenty, ale chodzi to też, może chodzić o fundamenty naszego życia, ponieważ w wyniku tutaj <sighs> mamy ten nowy pomysł, o którym nie mówimy i w odniesieniu do tego pomysłu mamy tą kobietę z pracy, od której albo musimy się odnieść, albo ona, albo musimy się od niej odciąć, albo ona odetnie nas od blokad. Od blokad na tym pomyśle. Ponieważ w wyniku mamy tutaj kartę szansy, kartę tutaj taką bez, bez karmy, bez jakichkolwiek negatywnych, negatywnych znaczeń. Tutaj to jest taka szansa od, od losu, szansa od sił wyższych. My oczywiście decydujemy, co z tym robić. Jednak ta szansa jest w postaci osoby znowu, związku. Czy jest to związek romantyczny? Powiem szczerze, Nie jestem pewna w tym czytaniu, ponieważ to jest czytanie całe o pracy. Tu mamy czwórkę, która znowu mamy te podstawy, więc jeżeli dla Was podstawą jest dom rodzinny, nie pracujecie zawodowo, a Wasza praca jest w obrębie rodziny, więc tutaj musicie jako tą swoją podstawę brać pracę właśnie w obrębie rodziny. Co ja tu widzę? Ja tu widzę, iż poprzez to oczyszczenie tej blokady przez tą kobietę wychodzi nam, czy energię żeńską w sumie, dobra, już nie mówię kobietę, żeby nie było energia żeńska. Wychodzi nam, no, że jest nam dany zupełnie nowy związek, z taki bliska relacja, um, która nas popchnie, tylko sekunda, czy to tu widać w ogóle, czy to tu widać? Widać, dobra. E, czy relacja, która nas popchnie znowu w zupełnie nowym kierunku. Jeżeli się tutaj patrzeć z tego tutaj, um, z tej linii tylko, z tego, z tej kolumny, to tutaj wychodzi, iż nowy pomysł będzie wymagać od nas bardzo dużo pracy, ale że to pójdzie do przodu. Natomiast ta relacja, która jest wynikiem nasz, odsunięcia naszej blokady, może nawet wynikiem samego pomysłu, który został oblokowany, przychodzi do nas relacja. E, Może być to relacja biznesowa, ponieważ tutaj mamy e, czwórkę i to będzie bardzo dobra relacja biznesowa, to będzie bardzo dobra, e, bardzo dobra e, taka współpraca, ale która będzie szła do przodu bez, przez długi okres czasu. To będzie po prostu nie, niezatrzymane. Ale może to też oznaczać jak najbardziej relację także e, romantyczną, rodzinną. E, może to też oznaczać przekształcenie e, związku e, takiego biznesowego czy znajomości z pracy w związek um, już taki romantyczny. <laughs> Dlaczego? Ponieważ tutaj wychodzi nam rycerz wody. Znowu karta osobowa. Eee, jako osoba to jest emocjonalny, romantyczny, entuzjastyczny, zamyślony, natomiast znaczenie: wpadnięcie w sidła miłości lub propozycja małżeństwa, potrzeba zrównoważenia emocji, zaproszenie na spotkanie z ludźmi. Więc e, tak naprawdę zastanówmy się, na co tak naprawdę czekamy w życiu. <laughs> Tak już jeśli chodzi o ten, o, o tą piątkę z, z głównego rozkładu. Na co czekamy w życiu? Jeżeli czekamy na dobrą relację biznesową z kimś, to ta zmiana tutaj w tym miesiącu Ta piąteczka właśnie tego będzie dotyczyć. Czyli ta sytuacja, to zastygnięcie, to co teraz tak długo na to czekamy, wydaje nam się, że to jest i nie ma, jest i nie ma. Że to właśnie się ruszy. Natomiast jeżeli czekamy na, y, dla nas ważniejsze są jednak związki takie um, oparte na miłości, to jak najbardziej może być taka sytuacja. Dlaczego? Ponieważ z podliczenia ostatniego rządku wychodzi szóstka, czyli relacje uczuciowe bardzo bliskie, rodzinne, i z podliczenia całego układu wychodzą nam szóstki, czyli znowu relacje uczuciowo-rodzinne, które wpłyną na nasze jakby, na nasze ego, na nasze postrzeganie <sighs> może nie tyle tej sytuacji, ale na nasze postrzeganie e, naszych własnych potrzeb. Tego, co my, my chcemy, tego, czego my potrzebujemy. Więc tutaj nie jest tak, że jakby nasze postrzeganie wpływa na nasze relacje e, z, takie uczuciowe, tylko na odwrót. Relacje uczuciowe wpłyną na nasze, um, wpłyną na nasze e, postrzeganie siebie. Więc bardzo możliwe jest po prostu, że to będzie osoba, która będzie miała bardzo duży wpływ na postrzeganie nas, nas samych. I co? I myślę, że to wszystko. <laughs> Mam nadzieję, że potraficie się do tego odnieść. Ja mam akurat Wenus w Pannie, <laughs> więc dla mnie to jest czytanie o związkach, ponieważ znak, który jest Wenus, to odbija nam związki. Ale znowu związki są różne, prawda? <laughs> Więc tutaj na pewno będę o tym myśleć, myśleć bardzo długo. Mam nadzieję, że zobaczymy się za miesiąc. Ja tylko powiem, że rozkłady bonusowe będą na początku września i tak samo rozkłady na, na wibracje. Jeśli oglądacie te, to jeszcze w sierpniu i nie oglądaliście poprzednich edycji, to zapraszam na, na rozkłady na sierpień, zarówno numerologiczne, jak i horoskopowe, jak i bonusy. Tylko uprzedzam, że to są w sumie tak dla odważnych, <laughs> ponieważ nie wszystkim, nie wszyscy potrafią się odnaleźć w jakości dźwięku. Ale ja polecam, zawsze można coś, coś dla siebie odnaleźć. Dobra, to do zobaczenia w rozkładach na październik.